Z nami bohater gali Winter Boxing Night, Kamil Łaszczyk. Witaj, Kamil.
Witam.
E, Kamil, w jakiej jesteś formie przed potyczką z Sergio Romero?
E, Myślę, że bardzo dobra forma, e, chociaż miałem e, chwilowy okres taki, że nie, nawet nie miałem siły, sparingi były nie, nie najlepsze na samym początku, e, ale już jest, myślę, że już forma jest taka, że wejdę do ringu i, i pokażę dobry boks.
Wspomniałeś tutaj o sparingach. Powiedz, z kim przygotowywałeś się, z kim sparowałeś?
E, Z Mariuszem Cieślińskim, on jest kickboxerem i K jeden i on wszystko już jest naprawdę, tu już dużo, dużo, dużo styli jest w, w jego, w jego wykonaniu. E, Z Michałem Leśniakiem, moim zawodnikiem kiedy jeszcze z amatorskiej, z amatorskiej boksu. No i paroma innymi jeszcze zawodnikami, którymi bardzo dziękuję.
Powiedz mi, czy obserwowałeś swojego rywala, widziałeś jego poprzednie walki? Jaką taktykę tutaj przygotowaliście z Piotrem Wilczewskim?
Widziałem jego jedną walkę. Wiem, że jest twardym zawodnikiem, że potrafi boksować. I myślę, że zrobimy dobrą walkę.
Sergio Romero tutaj twierdzi, że sprawi niespodziankę. Oczywiście mamy nadzieję, że ty to mu uniemożliwisz. Powiedz mi, czy przygotowałeś coś specjalnego, jakieś specjalne akcje, kombinacje tutaj na tego rywala?
Nie, wiadomo, muszę mieć chłodną głowę, na spokojnie podchodzić lewą ręką. Jest troszeczkę niższy ode mnie zawodnikiem, więc mu dużo lewej ręki. Jeszcze tak, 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 takiej, takiej całkowitej nie ma, tej, no bo dopiero będziemy gadać z Piotrkiem przed już całkowicie już przed, przed walką. Ale ja już tak swoje, to co widziałem, to wiem, że lewą rękę opuszcza, lewa ręka czas, czasami jest niżej, więc trzeba będzie bić prawym, prawym sierpem albo prawym prostym nad ręką i myślę, że będzie to wchodziło też.
Czy po zwycięstwie nad Sergio Romero zastanawiałeś się już nad kolejnym rywalem, czy koncentrujesz się tylko i wyłącznie na potyczce z Sergio?
Nie, jak na razie tylko ta potyczka, na razie ta walka jest na razie najważniejsza, a potem będziemy, będę myślał co i jak, kiedy następna walka. Jak na razie są jakieś plany, że na grudzień, e, więc no bardziej się skupiam na razie nad tą walką. E, trzeba wygrać teraz, a potem będzie trzeba myśleć na, na następnych walkach.
W takim razie życzymy Ci powodzenia i trzymamy za Ciebie kciuki.
Ja nie dziękuję, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich kibiców.